Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w grze Railroad Corporation, czyli grze ekonomicznej o budowaniu kolei w XIX-wiecznych Stanach Zjednoczonych. No akurat ja w tym momencie jestem na trybie swobodnym, ale gra ma kampanię, ma też dwa darmowe DLC z dodatkową serią misji. Oprócz tego wiadomo, tak zdarza się w tego typu grach, że ma inne DLC z dodatkowymi kampaniami, no ale nieważne. Gra polega na budowaniu kolei, łączeniu miejsc produkcji, na przykład farm, z miejscami, gdzie ten surowiec przerabia się na gotowy produkt. W przypadku farmy jest to... Gdzie to oni są? O, tutaj. Mamy też farmę. No dobra, niech będzie. Przerabiamy to na mięso i skóry, a potem wysyłamy do konsumentów, którzy to przerabiają wzrost populacji w mieście, w którym również można stawiać własne fabryki, więc grę zaczynamy od jednego budynku w jednym mieście. I zasada jest taka, że połączyć inne miasto, budować w nim dworzec, musimy połączyć go z głównego miasta. Zawsze, czyli nie możemy mieć sytuacji, w której łączymy przed to miasto z tym tutaj, czy z tym miasteczkiem, czy w przypadku pojedynczą farmą. No nie, po prostu musiała doprowadzić do tutaj, potem doprowadzić tak, żeby zgadzało się, gdyż zakupiony przez nas nowy skład musi wyjechać z głównego miasta i pojechać na swoją linię, więc no bo w ten sposób musi się to zdarzyć. Gra jest no podobna do innych gier tego typu. Ja najwięcej grałem w Railway Empire, więc mogę porównywać do tej gry. Więc mamy tak jak w Railway Empire mamy nasze własne biznesy. To akurat chyba nic nie zakupiłem, ale mogę zakupić. Fabryki. Mamy badania. Tylko trochę inaczej, bo fundujemy badanie, wysyłamy naszych naukowców, badali. Mamy dodatkowych ludzi, którzy dają nam różnego rodzaju bonusy. Akurat zasłaniam ich Ameryką, no ale są bonusy zamiast za pensję.
Więc są podobieństwa, mamy różnego rodzaju lokomotywy, które odkrywamy z czasem. Coraz lepsze i coraz droższe, wiadomo. Ale w grze na przykład nie ma możliwości budowania czegoś swobodnego. Bo cień dworca, gdy połączymy kolej. O, jest cień dworca, możemy pociągnąć. Wtedy się pojawia dworzec. Dopiero gdy postawimy ten dworzec, zawsze będzie w tym samym miejscu, będziemy mogli go rozwinąć. Zwiększyć liczbę na przykład torów do dwóch wychodzących z obu stron. No niewiele, takim Rail Company, Railway Empire było ich 6 łącznie chyba, mi się wydaje, więc dawało nam więcej do możliwości. Także nie możemy budować budynków swobodnie, na przykład nie możemy budować zajezdni, magazynów, tego typu rzeczy, czyli coś, co byśmy mogli robić hub transportowy, pozwalający nam zgromadzić wiele dóbr w jednym miejscu, w jednym punkcie, a potem z tego punktu wysyłać je do miast, które mają takie zapotrzebowanie, a nie, wiecie, robisz 6 różnych połączeń z każdym ze 6 miast. Bo to łączy 36 połączeń, to nie, to nikt z tego nie zrobi. Więc to na pewno jest gra. Ma, może puszczę od razu, czemu nie? Ma taką dozę, jak jest, nasze połączenia są inteligentniejsze. Znaczy, że jeśli przerobimy tory, to jakoś się nasze pociągi nie gubią, znajdują się. Dodatkowo my wskazujemy na to, co i w jakich ilościach jest pobierane z jednej stacji i wysyłane do innej, tak? Czyli możemy decydować, co będzie dany pociąg przewoził. Czyli jest na przykład do Railway Empire, gdzie zupełna losowość była, tak? Jedno miasto produkowało dwa produkty, a miasto docelowe miało zapotrzebowanie na oba, no to mogło się zdarzyć, że ten drugi produkt nigdy nie trafił do ładowni. Nigdy nie został załadowany, po prostu. Ten pierwszy byłby cały czas wysyłany, a ten drugi nigdy by się nie trafił. Więc na pewno plus. Gra jest też dość trudna. Zwłaszcza na samym początku, kiedy zaczynamy rozgrywkę. Mamy mało pieniędzy i bardzo dużo wydatków. Nie tylko musimy postawić tory, postawić dworce, rozbudować je, kupić lokomotywy, ale także każdy surowiec, który transportujemy, musimy go najpierw kupić. Czyli nie tak ktoś nam płaci i za transport, tylko musimy kupić, a następnie ten produkt sprzedać. No, taki słaby biznes. <laughs> Dużo trzeba własnej gotówki włożyć, ale jak się już człowiek rozkręci, to nie jest tak źle. Dodatkowo pociągi nie są na tyle bystre, Że należy im wyznaczać momenty, w których muszą przejść konserwację. Te mamy na czerwono już, więc zaznaczymy im, żeby wykonały... Tak, wykonały jedną... No ten nie przechodzi nigdy przez miasto, które ma... No, rozbudujemy to miasto, żeby miało możliwość naprawy i wyznaczymy naprawę przy najbliższej okazji. Przejdą przegląd, tak powinny. Wgrzamy rozwój, tak? Mamy rozwój, czyli za każdym razem, kiedy doprowadzamy, to mamy miasto, ma zapotrzebowanie i kiedy doprowadzamy do spełnienia zapotrzebowania, zwiększa się liczba mieszkańców. Wtedy zapotrzebowania się zwiększają, ale stare niektóre znikają. I to jest trochę dziwne moim zdaniem. Gdyż my mamy połączenie na przykład do Hoboken. Żart z Pingwinami z Madagaskaru się nasuwa. <laughs> W którym było zapotrzebowanie na zboże. Nagle go nie ma, oprócz tego tutaj fabryka whisky. Po prostu zniknęło. No ludzie przestali jeść zboże najwyraźniej. Jak zniknie mięso, to nie wiem, czy się będą żywić. To było zapotrzebowanie na węgiel. Nawet postawiłem kolej do kopalni węgla i teraz już nie ma zapotrzebowania, ta linia jest nieużywana. Trochę szkoda. Budujmy może coś, spełnimy jakieś wymagania. Widzę, że nasz Hoboken. Znaczy to jest wolne budowanie, więc nie ma misji. Oprócz takich losowo dodawanych. Mogę mieć jakiś kontrakt, który mnie do czegoś, na przykład Hoboken życzy sobie... Kersona, nie co to jest. Dobra, przetworzony olej, dobra. Gdzie coś takiego się robi? Dobra, może nie. A tu wymagają mięsa. To akurat proste. Swoją drogą te kontrakty tworzą nowe zapotrzebowanie. Czyli gdybyśmy mieli miasto, które ma podwójne zapotrzebowanie, czyli na przykład jak tutaj, ma zapotrzebowanie i na farma zapotrzebowanie ma na zboże i ma miasto zapotrzebowanie na zboże, to jeden pociąg może realizować, jedną dostawa może realizować jedno zapotrzebowanie. Czyli na przykład ta realizuje zapotrzebowanie do farmy wszystko. Chciałbym wybrać osobno, żeby miasto otrzymywało własne zapotrzebowanie. Notabene mógłbym im w sumie wysyłać. Skąd ja biorę ten? Zboże stąd biorę.
Wybudujmy dodatkowy tor. Mam hajsu, to mogę pozwolić. Budujemy trzeci tor. Nie, mam dwa tory obok siebie już. Nie, pozwala, dobra. No, trochę wcześniej zaczniemy. Nie, za blisko. A! Nie wiem, boczny tor, żeby łatwiej się mijały. Swoją drogą w grze mamy maksymalną prędkość. Im mniej ma nasza trasa serpentyn i skrętów, tym no widzę, że jest okupowana. Nie będzie łatwo. Czekają na siebie, to akurat miłe. Czekają na siebie bez... Wybierają tory, które są akurat wolne. Same, bo na przykład w Railway Empire należało... Teraz jest wolny. Należało wstawiać sygnalizację. Tutaj w przypadku nie mam tego wyboru. Mamy ograniczoną możliwość wstawiania sygnalizacji. Możemy zmienić tor na jednostronny, tak? Kieruje się tylko w jedną stronę. Skoro przy tym jesteśmy, wybierzmy ten tańszy. Załadujmy go. Załadujmy go może jeszcze czymś. Listy nie przybiera. Dobra, załadujmy go do pełna. Wyładujmy je zapotrzebowanie. <clears throat> I tak właśnie prezentuje chyba całe Railway Empire. Tak jak wspomniałem chyba wszystkim. Nie Railway Empire, Railroad Corporation. Tak, myli się, bo jednak mimo wszystko bardzo podobna tematyka. Ten sam okres historyczny, to samo miejsce nawet. Stany Zjednoczone XIX wieku. Zbudowana gra. Mimo wszystko ja ciągle bym życzył sobie, żeby gry tego typu miały więcej. Bardziej pozwalał na większą, nawet nie skomplikowanie, bo na przykład ta gra nie tyle skomplikowana, co zrzuca na nas niektóre rzeczy, na przykład dbanie techniczne, my musimy decydować, kiedy oni przejdą badanie techniczne, przegląd. To akurat tym mógł się zająć ktoś inny. My zapewniamy środki, miejsce do tego przeglądu, nie musimy...
Dobra, widzę, że tu się ten... Skończyło zapotrzebowanie na drewno, ale ciągle to jest wysyłane, dobra. Jak pech to pech. Więc wolałbym, żeby gra pozwalała na więcej swobody, więcej rzeczy by nam graczom pozwalała robić. Wybór, co jest transportowane, jest spoko, tak? Bo na przykład mamy misję, która wymaga transportowania czegoś konkretnego, możemy to zdecydować się. No to położyć fokus, ale to, że nie możemy budować swobodnych, pojedynczych dworców do innych miast, dopiero potem łączyć je w sieć. Albo tak jak było w Empire, czyli zbudowania magazynów. No to trochę, trochę słabo. Ogólnie gra jest dobra, przyjemna, tyle że trudna na samym początku. Tak jak wspomniałem, ma duże wymagania finansowe, mamy mały margines błędu, pociągi kosztują drogie i bardzo długo się zwracają. Niektóre się... No. Ten pociąg za 22 tysiące od razu trzeba go kupić, zaopatrzyć w rzeczy eksploatacyjne i ciągle jest na minusie 25 tysięcy. Ten zrobił 300 tysięcy, no to nieźle, przynajmniej tyle. Wiem, które zrobiłem najwięcej. Tak czy inaczej, to całe Railway Empire gra bardzo przyjemna, zwłaszcza dla fanów kolejnictwa, czy w ogóle transportu, logistyki. Ja jestem fanem logistyki, <laughs> tak powiem. Tak, jakby koncepcja mi się bardzo podoba. Tego polecam sprawdzić, chociaż moim osobistym zdaniem Railway Empire jest odrobinkę lepsze. Bardziej wciągające. Mnie bardziej wciągnęło zdecydowanie. Jak czy inaczej, niedługo Railway Empire będzie miało drugą część, to zobaczymy i pogadamy. No. Tak czy inaczej, z mojej strony to chyba wszystko. Chciałem podziękować wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. I muzyka.